Okej, ludziska, <clears throat> witam was wszystkich bardzo serdecznie i od razu powiem, że zaczniemy na szybko, ponieważ ostatnio zauważyłem, że było bardzo mało materiału w materiale, czyli nic praktycznie nie działo się przez cały odcinek. Zamierzam to teraz naprawić. Ja nazywam się Garg, a to jest Garg Playing Games. Zapraszam was do oglądania.
What's that?
Analna laska?
This is my dad's cane. He'd zip around here on it from time to time.
A, żeby tylko.
Was he sick?
Nah, he was okay. I actually saw him whoop shoplifters with it. <laughs> This cane's protected this place better than any guard dog ever could. Plus, he knew how to make it look cool.
Ciupagą.
Like you with your hat.
My dad gave it to me.
Nie zarywaj.
See, dads are smart like that.
Dobra, paletę odsunęliśmy. Teraz chyba zajmiemy się tym biurkiem.
Better get this door clear, huh?
Can I help?
No pewnie. Tania siła robocza zawsze w modzie.
Sure. Here we go. Watch your fingers in the drawers.
Nie wiem w sumie od czego zacząć i co jej powiedzieć. No może... Czy niczego nie potrzebuję?
You don't need anything, right?
No, I get hungry a lot.
To zrozumiałe, jesteś młoda.
Okay, good to know. And you don't have any allergies or anything I should know about, right? Don't kids have allergies or asthma or just general maladies?
A ty miałeś? Nie, tylko dżumę i AIDS.
My friend Alfred has peanut allergy.
But you're cool?
I think so.
Okay, here we go.
Nie zesraj się. O Jezu, jakie one zrobiła oczy. Widzieliście tego zeza?
Do you have kids? You don't have a family?
15 w różnych krajach. Nie będziemy dla niej oschli. Ale nie wiem, czy chcemy zmieniać ten temat, czy po prostu powiemy jej wprost, że nie mówmy o tym. Zapytam się, czy lubi jakiś sport.
Let's not talk about that. Do you play sports?
I play soccer, but I don't really like it.
Dlaczego?
I'm not crazy about it either.
Kolejny?
All right, a little further.
O nie, czarnuchu. Ja tu chciałem antyrasistowską kampanię dla ciebie wystawić, ale widzę, że no...
Why don't you want to talk about your family? Do they, like, hate you?
Nie pogadamy.
Ponieważ nie żyją, tak... Nie. No, zapytałbym, że nie zdziwiłbym się.
I wouldn't blame them.
Why? Did you fight? I fight with my mom sometimes.
Tak, a wtedy ona wyjeżdża do sawanny na 5 miesięcy i nie wraca, ponieważ umarła przy apokalipsie zombie.
We didn't fight. We just didn't talk for a while. Look, my family's gone and I just wish things would have been different.
Yeah.
Zabiłem kogoś. Jakby to powiedzieć dziecku, no nie, lepiej powiemy.
I got into some trouble and I didn't talk to them for a while. This used to be their store. But let's just keep that between you and me, okay?
Okay, because of the trouble?
Yeah, that's right.
Tak, the trouble.
Now, let's get this done.
Na pewno dealowałem jakąś
Ow!
większą ilością koksu w tym mieście.
Are you okay?
Tyle krwi.
I hurt my finger.
Is it bleeding?
A little.
Tyle krwi od drzazgi?
I'll find you a bandage.
Bo co innego mogło jej się wbić? Chyba raczej nie jakiś gwóźdź wielkości. A, zresztą. Dobra, zobaczmy. W przyrządach pierwszej pomocy. Tam na pewno musi coś być. O, telewizor.
Dad kept the remote for that thing in here someplace.
Gdzie jest pilot?
Luckily, there's nothing I need in here.
Jak to?
Lee?
Yeah?
What if my parents come home and I'm not there?
Powiedzmy.
Lee?
I don't think they will. They want you to be safe.
Powiedzmy jej to.
We'll find them if we can.
I've got my walkie-talkie in case they try that way.
Nie rozumiesz, że chyba nie dali rady?
Stay close to me until then, okay?
Musisz zrozumieć, że niestety, ale twoi rodzice mogli umrzeć. Chciałbym, żeby było inaczej, ale no... Niestety nie będzie.
Let's have a look at that finger. Ow.
It hurt.
Uuu.
Let's see if we can do something about it.
Zreperuję cię. Jak Bob budowniczy.
Does it hurt when I do this?
A little, not too much.
You sure?
Yeah.
A może jeszcze trochę podotykamy? Nie. Obklejmy palec
Let's get this cut covered up.
Yes, please.
plastrem. Czemu on się tak ironicznie uśmiechnął? Czyżby coś planował? Czego ja nie wiem?
Bierzesz tego pilota czy nie?
It's the remote to my dad's TV.
Dobra, gdy mamy już pilota, zobaczymy, co z drzwiami.
It's locked. We need to track down the keys if we're gonna help Larry.
Drzwi nie otworzymy, pilota mamy. Ona zabandażowana, możemy w sumie jeszcze złączyć telewizor. Zobaczymy, co się stanie.
That's what I figured.
A, tak jak myślałem. Dziwne, żeby coś działało. Pogadajmy z nią jeszcze szybko i wychodzimy.
Everyone out there seem all right to you?
Yeah. Well, maybe not the sick guy.
Yeah, we'll keep an eye on him.
No właśnie.
There was that thing in the bathroom. It tried to get me.
No.
I know.
A ja znów się wywaliłem.
But you stopped it.
Jak ostatnia fight łapa.
Yeah, I did.
Can you do that more?
No z 5 razy.
Well, I'm not gonna go looking for him.
I mean, get the dangerous ones.
Żartuję.
I'm gonna try.
Good.
Postaram się jak najmniej wpadać w niebezpieczeństwo.
Everyone out there seem all right to you?
Yeah. Well, maybe not the sick guy.
Yeah, we'll keep an eye on him.
There was that thing in the bathroom. It tried to get me.
I know.
But you stopped it.
Yeah, I did.
Can you do that more?
Well, I'm not gonna go looking for him.
I mean, get the dangerous ones.
I'm gonna try.
Good.
Have you heard from Glenn?
Zapytajmy ją, czy Glenn się kontaktował.
Not in a little while.
Uuu. Zapytam jeszcze jak palec.
How's your finger?
It's okay. Thanks for fixing it.
Nie ma sprawy. Dobra. I wychodzimy.
I'm gonna keep looking around.
Okay.
Skoro już wszystko, to ruszamy dalej.
Wanna head back into the drugstore with me?
Okay. Lee?
Yeah?
You're not bad, right?
Na co?
Why are you asking me that?
That lady said you killed someone. Was that because he was one of the things trying to eat you?
Takie trudne pytania.
It's complicated. Sometimes things happen or you do things and you can't explain them. Let's head back to the others.
Zabiłem go, bo jego kochanka była moją żoną. To chyba proste, nie? Nie no, żartuję. Szybko ruszamy do wyjścia. Mamy pilota, który na pewno pomoże nam we wszystkich questach dodatkowych. Ale naszym zadaniem jest zdobyć klucze.
How we doing?
Good.
Want to go have a look around outside?
Jak wiadomo, para staruszków
Let's have a look around.
Okay.
została wyniesiona. A to oni mogą mieć klucze do apteki. Ach, no nic, moi drodzy. Na teraz to będzie niestety już koniec, ponieważ materiał nie może być zbyt długi. Wiecie, samo przerabianie materiału trwa więcej, niż bym chciał. No i to na tyle. Mówił Garg. To było The Walking Dead w serii Garg Playing Games. Trzymajcie się, cześć.